Gmail daje mi jako użytkownikowi nie tylko wiele możliwości technicznych. Pamięta również o moich upodobaniach estetycznych. Dzięki motywom mogę zmieniać szatę graficzną, która otacza okno mojej poczty. Sprawdzę to. Klikam na ikonę koła zębatego, następnie zaznaczam motywy. W nowym widoku widzę szereg różnego rodzaju szablonów, które mogę, zgodnie ze swoimi preferencjami, wykorzystać. Małe ikony wskazują, czy motyw zmienia się w zależności od pogody, pory dnia lub dnia tygodnia. Te, które w rogu oznaczone są białym tłem, mają jasną listę wiadomości. Jeśli róg jest czarny, tło jest ciemne. Ja gustuję w ciemnych tonacjach, więc wybiorę motyw z biurkiem. Jak widzę, ten nie jest aż tak ciemny. Zobaczmy dalej. Spróbuję graffiti. Jeśli żaden z tych motywów nam się nie podoba, mamy możliwość określenia własnej szaty graficznej poprzez wybranie motywów niestandardowych. Klikam na przykład na ciemny, a następnie na zmień obraz tła. Teraz wśród dostępnych opcji mogę wybrać polecane obrazy, wybrać tło z moich zdjęć, które posiadam na komputerze, zdjęć z telefonu. Mogę również przesłać własne zdjęcie lub wkleić adres URL z interesującym mnie obrazem. W naszym przypadku wybierzemy z polecanych. Następnie potwierdzamy zmiany, klikając Wybierz. Wróćmy teraz do strony głównej, aby zobaczyć, jak się prezentuje.